Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gothic jeden na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteście, widzicie, no jakby skończyłem przed starym obozem, te, teleportowałem się e, e, tutaj. I czemu y, nie zacząłem odcinka tam? Z tego względu, że jak mam włączone nagrywanie, Bezi, y, jak teleportuje się, wywala mi grę. Wywala mi grę, kaplica, nic, wszystko przestaje działać. Na, znaczy, wcześniej to w ogóle jeszcze nie działało, więc tak, no, a teraz tak działa, że chociaż przy tej teleportacji. Nie wiem, o co chodzi, no i, i <laughs> już naprawdę dzisiaj miałem o siedemnastej zacząć nagrywać, jest dwudziesta i jak widzicie dalej nic. Ogólnie pominąłem tylko dialog, że tam jak się teleportowałem, no i teraz Saturasa już klikniemy i, i porozmawiamy z nim.
Witaj.
Stara kopalnia została zalana przez podziemną rzekę.
Zalana? Naturalnie. Teraz zaczynam rozumieć. Gomez został przyparty do muru. Jest teraz jeszcze groźniejszy niż kiedyś. Nie ma nic do stracenia, więc stał się całkowicie nieobliczalny.
Gomez wymordował wszystkich magów ognia.
Wymordował? Na Beliara. Czemu miałby zrobić coś takiego?
Magowie sprzeciwili się atakowi na wolną kopalnię, a tym samym stanęli Gomezowi na drodze.
Zatem jesteśmy zgubieni. Bez pomocy pozostałych sześciu magów nie uda się nam zapanować nad energią wyzwoloną podczas detonacji kopca. Mimo wszystko dziękuję ci za dostarczenie tych przykrych wieści. Wróg już nas nie zaskoczy.
Wygnano mnie ze starego obozu za to, że wam pomogłem.
Nie należysz już do starego obozu? Zatem witaj w naszej społeczności.
Czy to oznacza, że zostanę przyjęty w poczet najemników?
Porozmawiaj z Lee, on się tobą zajmie, ale potem... Z...
Kiedy wysyłałeś mnie do magów ognia, wspomniałeś coś o jeszcze jednym.
Cóż, miałem nadzieję, że obejdziemy się bez jego pomocy, ale w świetle ostatnich wydarzeń...
O kim mówisz?
No dobrze, już dobrze. Wiele lat temu...
Wolałbym wersję skróconą, jeśli łaska.
Bądź cierpliwy. Cóż, kiedy tworzyliśmy magiczną barierę, nadzorował nas jeszcze jeden, trzynasty mag.
Trzynasty mag? Według legendy miało was być tylko dwunastu.
Niewielu z żyjących pamięta dokładnie wydarzenia tamtych dni, a my, magowie, woleliśmy nie odświeżać im niepotrzebnie pamięci. Ten trzynasty mag był naszym przywódcą. Oczywiście działo się to jeszcze przed podziałem na kręgi wody i ognia. Tuż po założeniu starego obozu, a wtedy był to jeszcze jedyny obóz w kolonii, ów mag postanowił wieść życie samotnika.
Dobra.
Jak ma na imię ten trzynasty mag?
Nazywał się Xardas. Dzisiaj już tylko garstka ludzi pamięta o jego istnieniu, ale ci, którzy go znali, nazywali go po prostu nekromantą.
Dlaczego opuścił stary obóz?
Xardas chciał kontynuować swe badania nad przyzywaniem ożywieńców i istot z innych wymiarów. Nie tylko Gomez zaczął się tym niepokoić. Pozostali magowie również krzywo patrzyli na niego i jego plugawe badania.
I co się z nim stało?
W odróżnieniu od Gomeza Xardas nie był rzeźnikiem i wolał uniknąć otwartego konfliktu. Pewnego dnia opuścił obóz.
Wiesz może, gdzie podziewa się teraz ten trzynasty mag?
Żyje w odosobnieniu, w swej wieży, gdzieś na terytoriach kontrolowanych przez orków. To chyba najdalej wysunięty na południe punkt całej kolonii.
Spróbuję dotrzeć do tego Xardasa i poproszę go o pomoc.
Tylko on jeden może nas teraz uratować, a gdyby nawet on nie wiedział, jak nas stąd wydostać, albo nie zechciał nam pomóc.
Będzie i zechce.
Jest jednak inny problem.
Mianowicie?
Cóż, przez te wszystkie lata kilkakrotnie próbowaliśmy nawiązać z Xardasem jakiś kontakt. Ale wygląda na to, że nie życzy sobie, żeby mu przeszkadzano.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Żaden z wysłanych przez nas posłańców nie wrócił z jego wieży. Musisz znaleźć jakiś sposób, aby przedrzeć się przez strażników Xardasa.
Widzę, że szykuje się nie lada wyprawa. Jak mogę przedostać się do Xardasa?
Niestety nie mam żadnego pomysłu. Radziłbym ci jednak rozejrzeć się trochę w naszej bibliotece. Może w którejś ze starych ksiąg odnajdziesz jakieś wskazówki co do mocnych i słabych stron istot przywołanych magicznie.
W takim razie pójdę rozejrzeć się trochę po bibliotece. Nie obawiaj się. Niedługo wrócę.
Obyś
Gorn tutaj stoi, też z Gornem porozmawiamy.
Witaj!
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem.
To dobra wiadomość.
Mają się spotkać z tobą i z Lesterem w zwykłym miejscu.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego. Jesteś już prawie jednym z nas.
Co zamierzasz robić dalej?
Musimy zmienić całą naszą strategię obrony. To trochę potrwa. Dopóki Lee nie zdoła przeorganizować swoich oddziałów, dołączę do prowizorycznej straży Korda.
Przygotowujecie się do kontrataku?
Jeszcze nie, ale wkrótce na pewno to zrobimy. Gdybyś mnie kiedyś potrzebował, zacznij tutaj i idź w stronę
Dobra. Eee, pierwsze co, ja bym poszedł spać. Widzicie, jest ciemno. Eee, jest łóżko, dobra. Idziemy spać, mamy sześć minut odcinka, to trochę ten dialog zajął. I dziś też dołączymy do y, najemników. Musimy jeszcze tam parę rzeczy kupić. Yy, te sprawy. Tutaj jest pełno książek, które możemy sobie wziąć. I je weźmiemy w sumie, czemu by nie. Jakieś bitwy o Warant i te sprawy. Prawdziwa moc, te, moc tajniki magii. Dobra, to jeszcze ja bym to...
W tym Gothicu to, to, to nic nie daje. E, zapomniałem w sumie. Nie pamiętam, czy daje. Chyba mi się wydaje, że nie daje e, e, w tym Gothicu żadnego doświadczenia. Dobra. Może zapiszmy grę, żeby nie było nic e, tutaj smutnych rzeczy.
Witaj.
Wyrzucono mnie ze starego obozu. Chciałbym do was dołączyć.
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty. Przejdźmy od razu do rzeczy. Witaj w nowym obozie, najemniku. Weź tę zbroję. Dobrze, że mamy cię teraz po naszej stronie.
Hmm.
Przydałaby...
Najpierw musisz sobie...
Ciężki pancerz.
Chciałbym do...
Bez rudy. Te...
A, dobra, nie mamy rudy. Yy.
Co myślisz o całej tej sprawie z kopalnią?
Tym razem posunęli się za daleko. Jeszcze tego pożałują.
Yy.
Mogę...
Zręczność, dobra, to jest standard. Mamy pięćdziesiąt punktów nauki.
Witaj.
Broń dwuręczna i...
Możesz...
Mogę...
Dobra, na razie nic może nie dajmy. Przeczekajmy, idziemy teraz do Kronosa. Z nim idziemy robić deala. My, no.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
F pięć trzeba zabrać i gdzieś tu powinien być Kronos. No, chłop.
Witaj.
Yy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
Satura...
Jako strażnik ru... mam nadzieję.
Bryłki otrzymane, dobra. Yy. Róbmy tak i mam sobie...
Poszukuję magicznych ksiąg.
Tak, musimy wziąć parę kul ognia niego. A nowego obozu mi się nie przyda. Yy.
Jeśli myślisz, że...
W tej historii musi być jednak ziarno
Jeśli myślisz, że...
Yy, nie ma on tylu run, tylko ma kula ognia, sobie weźmiemy parę. Wszystkie najlepiej. Uzdrowienie, bryła lodu, lodowa fala,
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
sopel lodu, piorun kulisty chyba mi się wydaje będzie. Dobra, załatwiał tego pierścień życia, może trochę tych.
To nie mój problem.
Dobra, to ten możemy sprzedać. Ogniem, przed bronią. Siły, dobra.
Że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
czterysta osiemdziesiąt pięć. No, jakiś pierścień wyrzucimy. A nie, nie możemy. Słuchajcie, jakoś, bro, jak, jakoś broń możemy dać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chyba będzie dobrze.
Mogę przejść.
Mam nadzieję. I, i pójdziemy do Xardasa, bo sam, tam są te golemy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I z tymi golemami jakby musimy się rozprawić. Ile mamy bryłek rudy, bo ten pancerz też chciałem kupić. Yy, tysiąc pięćset dwadzieścia osiem, to musimy iść do wilka i zrobić z wilkiem deala. Eee, handel.
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry.
Ma, ma dwa tysiące bryłek rudy, dobrze.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To jest gites. Sprzedajemy tych.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ma dwa tysiące to...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra. Nie, jeszcze my musimy jeszcze dołożyć. Daj mi całą rudę twoją.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Żeby nie było. Kasy nam się trochę przyda. No te dwa tysiące będziemy mieli, no, najlepszą zbroję najemnika i o to nam też trochę chodzi.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Żeby, żeby mieć dobre... Znaczy już mamy, wiecie, kuszę i, i broń mamy kozak. O zbroję bardziej chodzi.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No więc no. Dobra. Enter. I idziemy do Lee po naszą nową zbroję. Żeby też, no tak jak mówię, być koksem. No i będziemy musieli biec tam do Xardasa pewnie. No mamy jedenaście minut odcinka. Tak jak mówiłem, z tymi teleportami będzie problem. Aczkolwiek zobaczymy.
Witaj.
Przy...
Naj...
O, ciężka zbroja.
Chciałbym...
Ten...
I... No duże przebicie to jest, aczkolwiek zobaczcie, mi, mi, mi się ten pancerz bardzo, bardzo podoba. Taki w jedynce, taki w dwójce, on w dwójce wiadomo trochę bardzo podobny, ale trochę, trochę inny jednak.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie pamiętam, czy się do Saturasa jeszcze tutaj po coś gro. Ogarnij downa, dobra, piszmy grę. Czy po do Saturasa po coś tu przychodziło? A on może nas zrobić magiem wody.
Witaj.
Lee przyjął mnie w poczet najemników.
Dobrze, bardzo dobrze. Witaj wśród...
Oby
No, ja nie chcę magiem wody zostawać, jakoś, jakoś mnie to nie interesuje. Piszmy grę, aczkolwiek mógłbym wiadomo z bronią biegać. I teraz bierzemy mikstury szybkości i lecimy do Xardasa. Mamy tutaj dużo do przebiegnięcia. Aczkolwiek nie pamiętam, czy tu na skróty.
Jeśli myślisz, że...
Nie, no da się tu na skróty przeciąć, to, to, to przetniemy tu. Do góry pobiegniemy. Tam, gdzie pierwszy kamień z Miltenem braliśmy. Tam będzie szybciej, mi się wydaje. No tak byśmy kółko robili. No tak tam przebiegniemy. Nie wyciągnijmy miecz. Horacy, no nie wiesz. No nie wiesz, ja mam miksturę, a ty mi tu dupę zawracasz. Nie widzisz, że jestem najemnikiem? Dobra. Biegnijmy przed siebie. Ogólnie, jak widać, nieraz grę mi przytnie, ale to, to tak jak mówiłem, to jest Direct jedenaście i ja go już nie rozumiem, jak on mi wywala grę podczas nagrywania.
Jeśli myślisz, że...
W sensie, no przez to, że jak się teleportuje, no to to już mnie naprawdę rozwala. Także ja się, ja już się nie wypowiadam na temat tego. Dobra. Chyba w tle nie widać język Xardasa. Nie wiem. Aczkolwiek biegniemy. Nie, mi się to wydaje, że będzie to szybciej o wiele. Także no. No, także muszę, muszę się zastanowić, jak to zrobić, żeby, no bo ta teleportacja nam będzie przeszkadzać. Na pewno jednym z tych rzeczy będę musiał się albo poza odcinkami, albo wyłączy, wyłączać nagrywanie, żeby się teleportować. To dla mnie jest w ogóle takie, no, niezbyt. Gdzieś powinni być bok, żebyśmy szli ogniocierń. Zapiszmy gierkę. Szybkości. I lecimy tędy. To jest druga ścieżka. Ja kiedyś w ogóle te ścieżki myliłem bardzo i, i tu zobaczcie, ile mamy kąsaczy, nie? Są już tereny orków, także trzeba uważać.
Jak mamy na dwa strzały. O, te już nie mamy na pewno tych na dwa strzały. No tu wypadałoby biec przed siebie. Mieć nadzieję, że mnie nic w dupsko nie ugryzie. Patrzcie, ile tego tu jest. Ty. Wymordować to wszystko by najlepiej było. Ale i tak mam pięćdziesiąt punktów, wiecie, nauki i, i mam je niewykorzystane. Fajnie, fajnie będzie zrobię, że się zatrzymałeś nagle. Dobra, goniamy jeszcze. Wytrwały jeszcze biegnie. Biegną dalej! Yy. Jakiś wytrwały się znalazł. Dalej biegnie. Dobra, zapiszę grę. Zobaczcie ty. To ci się chciało. Dobra. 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 I tak, zapiszmy gierkę, bo teraz się zaczyna moment, w którym yy, yy, są te golemy. Oczywiście. Te golemy musimy przejść. Młotem orków pierwszy jest, oczywiście golemik, którego trzeba młotem orków powalić. Chodź tu, byczku. Lepiej, żeby nas nie trafił. Lepiej, żeby nas nie trafił, powiedziałem. No i oczywiście Bezi, jak totalny idiota, po prostu musiał się wywalić. I no to jest akurat chyba taki ciężki w miarę, bo no, go trzeba, wiecie, tak z bliska. Resztę to można z daleka upać. Dobra. Teraz tak, ja bym tak sobie założył. Aczkolwiek to i tak nic nie zmieni. I teraz mamy kulę ognia pod czwórką. Ja bym zapisał grę oczywiście. Pod czwóreczką mamy kulę ognia. I ten lodowy golem. I zdążymy. Jest! <laughs> Drugi golem powalony. Teraz ja zazwyczaj używam y, nie telekinezy, piorun kulisty.
Też działa na niego. Albo no nieraz tam wiadomo czymś zimnym powinniśmy go powalić. Ale ja używam piorun kulisty pod szóstką. Dobra. Tu też jest zaraz za rogiem. Dobra. I mamy po problemie. Dobra, odbudujmy tylko. Widzicie, tutaj szybki deal, jak się y, zna Gothica, to się szybko to w miarę przechodzi. Mm, teraz no już tutaj rozmowa z tym jego, no, y, y, nie golemem, tylko demonem. Prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Dobra, mamy, mamy trochę mikstur, trochę, trochę dużo. Dobra, zapiszmy gierkę od razu. Gdzie ma demonie?
Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Czym jesteś? Sługą swego pana? Wyglądasz mi raczej na stwora z piekła rodem. Mam być cicho? Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Domagam się widzenia z twoim panem. Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian? A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zaraz, co mówiłeś? Dowód? Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami? Kamień? Lód? Ogień? Oto serce kamiennego golema. Co? A tak, godnego dowodu. Brakuje? Brakuje jeszcze dwóch? Czy to serce lodowego golema jest wystarczającym dowodem? Podwójne? Drugi dowód? Potrzeba jeszcze jednego? Może być to serce ognistego golema? Perfekcja? Jestem godny? W takim razie domagam się widzenia z twoim panem. Kolejny dowód? Jaki znowu dowód? Runa? Runa dla mnie? Cóż, w takim razie przyjmuję tę runę teleportacji. Śmierć.
Dobra. Coś tu mamy? Nie, tu zauważyłem skrzynkę. Piszmy grę.
Skrzynia. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Dobra, taki sam kod. Tylko że tu jest trzysta bryłek za friko. Wiecie, zawsze, zawsze to coś. Yy, no. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych odcinków. W tym tygodniu są dwa odcinki z Gothica, także, także myślę, że gites. Myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.